Witajcie!
Witajcie!
Witamy Was! To ja! To ja! Widzicie, która to ja? Która to? Wyłącz to! To nie jest do naszego programu teraz! Wybierz inną melodię, człowieku! Jeżeli w ogóle jesteś!
Dobra, dobra. Agresor!
Przestań tak na mnie mówić! A to był właśnie nasz keyboardzista. To jest bardzo ładna muzyka, ale pozwól mi mówić.
No to gadaj!
No dobrze. Witam Was w programie Gwiazdy. Jestem Leona.
Powinnaś mówić spokojnym głosem.
Mówię spokojnie, tylko że ten keyboardzista trochę mnie... Nie będę już mówić.
No dobra, ja będę mówić.
Ta obok mnie w zielonym to Sara. Dzisiaj ja prowadzę z nią program. Dziś odwiedzi nas wiele osób i przypomnę, że to jest naturalny dzisiaj program. Widać, że jesteśmy na takim innym, nie wiem jak to powiedzieć, ale nie mogę mówić tak spokojnie, jest za cicho.
Dobra, ja będę mówić spokojnie, ale najpierw posłucham naszego keyboardzisty z piękną muzyką.
Dobrze, zagraj coś ładnego i czasem coś zmieniaj. Podgłoś na fulla. Jest na full. Głoś. Szybciej. Poddajcie się naturze. Pokażę wam teraz naszą piękną, nasz piękny keyboard. Wspaniale, prawda?
Dobrze.
Tyle wystarczy naszego keyboardu.
Tak, kończymy z keyboardem.
Ach. Powiedz nam coś o sobie, Saro.
Zaproś... Yy, nie, może zaprośmy naszego gościa, co?
O, jakiego? To jest nasza nowa, nasz nowy gość. Ona nie jest dokładną piosenkarką ani żadną sławą, ale wygrała dwa konkursy talentów śpiewając i dziś u nas zaśpiewa. Będą różne zagadki i będzie bardzo, bardzo ciekawie.
Dobra, przestań nawijać. Zaprośmy ją do siebie.
Zapraszam ją.
Tak, potem nam się przedstawi.
Kamerka nam się popsuła.
Jak to się popsuła? Przecież wszystko widzimy. Witaj, powitajmy. Co ty robisz? Nie umiesz trzymać kamery? Ja was nauczę.
Przestań się wkurzać.
Dlaczego pokazujesz nasz trawnik?
Hipisi się nie wkurzają.
Wiem. O, pokażmy. Popatrzcie, to jest Samantha. Wygrała dwa konkursy talentów śpiewając. Może nie śpiewa najlepiej, ale jest bardzo dobra. Powiedz nam coś o Samantha. O tak, tak. Ponoć mam zaśpiewać piosenkę, wybrać ją z jakiegoś pudełka i zaśpiewać ją.
Dobrze, nasze magiczne pudełko jest obok tego kwiata. Prześlicznego hipisowskiego kwiata. Dobra, skierujcie.
Ojej.
Popatrzcie na naszego pięknego żółwia.
Jest wspaniały. Nazywa się...
Chichi.
Nie, Robert. No dobrze, w takim razie...
Może Rosia nam wylosuje coś, której dzisiaj z nami nie ma. Przez to.
Przestań! Proszę kamerzystów o spokój. No dobrze, popatrzcie, tutaj mamy jakieś kartki. Aha, nasza Samantha coś wylosuje. Losuj, Samanto, losuj. Zaraz coś wylosuję. Popatrzcie na kogoś innego.
A teraz?
Witam was. No i teraz... <gasps> Samanto, masz już coś? Mam. Mam. Przeczytasz nam, Samanto?
Tak, to Beata Kozidra.
Bajm.
No właśnie.
Biała Armia. No popatrzcie, wylosowało mi się. No dobrze, to ja za chwilę to zaśpiewam. Mogę prosić o muzykę? Jestem już całkowicie gotowa.
Dobrze, ale najpierw przerwa.
Dobrze. Ojeju, mamy, mamy wypadki. No dobrze, zaczynamy. Poczekajcie sekundę na nas.
Mogę?
My zaraz wrócimy. Znaczy, niech ktoś włączy muzykę. Śpiewaj.
Ojeju. Trochę ta muzyka za głośna. No trudno, przeżyjemy to. Nie jest taka dla nas za bardzo.
Schodź z kamery.
Rozluźnij się.
Schodź z kamery!
To twoja flaga, nasz młody przyjacielu. Nie musisz kochać jej barw. O nie, to twoja armia i życie w ciągłym biegu. Nigdy nie będziesz już sam. Możesz wreszcie zachłysnąć się powietrzem
Joga was rozluźni po tej muzyce. Naprawdę. Joga wam pomoże po tej muzyce.
To jest nieprawda, że to jest bardzo prawda i... Słuchajcie dalej.
Odsuńcie mnie!
Znowu śpiewa.
Au! Przepraszam bardzo.
Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz
Halo? Mam małe pytania do... Mam małe pytanie do studia.
A co się stało?
Co się stało? Właśnie, co się... Przepraszam was, co się stało, ludzie? To naprawdę mam już dosyć tych kamerzystów, są chorzy psychicznie. Psychicznie. Kamerzyści są chorzy psychicznie! Nie ufajcie im! No dobrze.
Głupia kamera.
Jaki głupia kamera, głupi kamerzysta. Ja ci dam głupia kamera.
I kamera też. Ile kosztowała? Dwa dolary?
Zamknij się! No, muzyka przestała grać, ale nasza Samantha wspaniale zagrała. E, no dobra, to coś dostanę? Spokój. Samantha, oczywiście, że coś dostaniesz.
Ale najpierw prosimy naszego keyboardzistę, żeby dodał trochę ruchu do tej piosenki. Tylko jaką tutaj wybrać? Jaką tu wybrać?
Tylko nie bierz demo! I pospiesz się, bo mamy mało czasu. Dobrze. W następnym kawałku programu nasza Samantha będzie losować, będzie odpowiadać na zagadki i widzimy się w następnej kawałce programu, bo teraz to posłuchajcie naszego keyboardzisty i albo dokończymy muzykę. Co wy na to? Białą armię czy...
Keyboardzista!
No niech ci będzie, ale proszę nie fałszuj tak tym czymś. Aaa! Jak ja nienawidzę! Czego się tam śmiejesz?
Proszę, wybierz coś nowego. Poczekaj, mam dla ciebie... Nie!
Co to ma być?
To jest nawet ciekawe. Nie gra. Za żywe.